Cześć, witajcie, cześć wszystkim, witajcie na live zaraz po spotkaniu Austrii Wiedeń z Legią Warszawa, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć do piłki, trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Cóż to był za mecz, no naprawdę no fantastyczne zawody, spotkanie chyba które, jeżeli chodzi o poziom emocji, no nie mogliśmy sobie takiego wyobrazić. No mecz absolutnie szalony, to był jakiś roller coaster, jak to mówił Andrzej Twarowski, legendarny komentator Kanał Plus, no to była, to była jakaś przejażdżka rollercoasterem. No muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się takich emocji, to znaczy przed meczem myślałem, że Legia tutaj może, powiedziałbym, odkupić swoje winy i zmazać tę plamę z pierwszego spotkania przy Łazienkowskiej i wygrać, natomiast na obrót tego spotkania, to jak ono było dynamiczne, ile miało zwrotów akcji, no to jest w ogóle jakiś kosmos. No najważniejsze jest to, że na samym końcu wicemistrz Polski górą. Ekipa Austrii Wiedeń otrzymała aż pięć trafień. Widzę tutaj komentarz na czacie, żebym zmienił ten opis. Słuchajcie, no ja kilkukrotnie w ogóle zastanawiałem się, czy odpalić tego live'a, bo wszystko było tak dynamiczne, że właściwie kilkukrotnie no, wyglądało na to, że będzie dogrywka, więc też no, drapałem się w głowę sprawdzając tego streama, ale ostatecznie udało się. Najpierw to był Rosołek, który trafił na e, bodaj to była bramka czwarta, a później mamy trafienie Ranfta w doliczonym czasie gry, no i na samym końcu Muci. Ernest Muci, człowiek, który znów uszczęśliwia kibiców Legii, no bo Albańczyk trafił przed tygodniem w tym meczu na Łazienkowskiej. O rany, no nie wiem właściwie od czego zacząć, tyle tych wątków. No generalnie mamy tak, obraz Legii, która mogła się podobać od samego początku, natomiast mam wrażenie, że nie, nie było konkretów, ale też Austria nie grała swojej najlepszej piłki, natomiast no ta końcówka pierwszej połowy perfekcyjna. W ogóle najlepszy sposób na zakończenie pierwszych czterdziestu pięciu minut, bo jest to najpierw bramka, no taka chciałoby się powiedzieć do szatni, natomiast później mamy jeszcze jedną. Najpierw to jest Elitim, który otrzymał zagranie, takie właściwie zgranie od Patryka Kuna, no i generalnie chyba piłkarz, który mógł się najbardziej podobać. I to też jest fajna historia, Taka historia, która znajduje swoje zakończenie, no bo Elitim to był ten piłkarz, który zawiódł dość mocno, no przypominam ten błąd w tym pierwszym spotkaniu i oddana piłka rywalom, dzisiaj trafienie i takie trafienie fenomenalne, kilka też prób podań prostopadłych, myślę, że raz Paweł Wszołek miał taką sytuację, w której mógł się zachować lepiej, no i zmarnował tą taką, powiedziałbym, wybitną okazję, kiedy to właśnie Elitim zagrał mu piłkę. Natomiast kilka minut później to Gual trafia, podanie Bartosza Slisza, też fajne zawody w jego wykonaniu, myślę, że generalnie ta druga linia Legii bardzo dobry mecz, oczywiście zarówno Elitim, no co prawda Slisz został całe zawody, natomiast Elitim później zszedł, Gual tak samo opuścił murawę, no i też właśnie widać było to, że Legia już nie gra swojej piłki. Mam wrażenie, że bardzo widoczne było to, kiedy Kosta Runjaić dokonał tych korekt przy teoretycznie spokojnym wyniku, no bo początek, czy właściwie no pierwszy fragment, pierwszy kwadrans e, drugiej połowy to jest ten strzał Pekharta i to w ogóle taka bramka, nie wiem, czy mieliście podobne odczucia oglądając to spotkanie, ale ja da- dawno sobie nie przypominam takiej kontry, chyba takiej nawet modelowej kontry w wykonaniu polskiej drużyny, w wykonaniu drużyny, która przecież gra na co dzień w Ekstraklasie. No było to coś fenomenalnego. Ja mówiąc szczerze, jestem fanem tego szybkiego ataku, no i będę sobie to odtwarzał, kiedy będę miał zły humor, bo naprawdę no akcja wyborna, fenomenalna, każdy wybór dobry, wszystko w tempie, wszystko na takim, powiedziałbym, dużym poziomie zaawansowania technicznego, ale też no coś, co absolutnie jakby rozbroiło i rozłożyło na łopatki rywali. Tutaj Austria absolutnie nie mogła nic poradzić, jeżeli chodzi o ten szybki atak Legii, no i tutaj myślę, że fenomenalne, fenomenalna tam ten początek drugiej połowy, natomiast później problemy, później jakieś nerwy, no i niepotrzebna ta dramaturgia, chociaż no tak na samym końcu jak na to patrzymy, no to myślę, że chyba dobrze się stało, no bo jest o czym pogadać, jest czym się emocjonować i czym będziemy żyli, pewnie w, w, jeżeli chodzi o kolejne dni przed tym kolejnym meczem Legii w czwartej rundzie. Natomiast mamy konkretnie tak, bramka sześćdziesiąta dziewiąta Grubera, później co ciekawe gol również tego zawodnika i dwukrotnie asystuje Fitz, a więc tutaj mamy taki, jak powiedziałbym, duet, który pokarał Legię, no i też to była chyba taka kara zasłużona za brak odpowiedniej koncentracji, za brak odpowiednich zachowań, bo wszystkim się wydawało, to znaczy ja oglądając to spotkanie miałem takie wrażenie, że, wrażenie, że tutaj już Legia jakby nic nie musi, że ten wynik wygląda tak, a nie inaczej, no i że wygląda na to, że no to już Legia jakby jest jedną nogą w tej czwartej rundzie, tymczasem trzeba było zachować koncentrację, no i wbrew pozorom taki wynik jak trzy do zera w świetle tego pierwszego spotkania nic absolutnie nie dawał. No i dochodzą do głosu zmiennicy, też jakaś fantastyczna historia w ogóle, też ciężko mi sobie w ogóle przypomnieć mecz, czy właściwie dwumecz, tak, takie spotkanie, kiedy zmiennicy odgrywają tak ważną rolę i kiedy są takimi realnymi game changerami, no bo często mówi się o jokerach, natomiast myślę, że tutaj no zarówno Maciej Rosołek, jak i Ernest Muci zapamiętają na długo ten wieczór w Wiedniu. Najpierw właśnie to jest strzał popularnego Rosoła, no i właściwie sprawa załatwiona, natomiast okazuje się, że nie, że Austriacy znów atakują, znów napierają, bramka Ranfta, Ranfta, dziewięćdziesiąta siódma minuta, jeszcze wcześniej mieliśmy tę czerwoną kartkę i to też myślę, że ta bramka bolała tym bardziej, że Legia miała przewagę i nie potrafiła gdzieś tam taką, powiedziałbym, organizacją gry odpowiednio się ustawić, cały czas jakby przerywając ataki rywala, cały czas wybijając go z rytmu, no bo wiadomo, że mając korzystny rezultat, legioniści mieli tą, powiedzmy, lepszą pozycję, byli w takim handicapie, więc tutaj mogli tym bardziej punktować rywali, no i korzystać na błędach. Tutaj piszecie, graty dla Legii, Czewa jest z wami. Santczewa pisze, wojownik z czarną bandaną, kolejna piękna chwila w życiu kibica. No myślę, że to jest w ogóle taka chwila, której się nie zapomina i na pewno nawet jeżeli odpukać, Legia nie awansuje, załóżmy z takiej naszej polskiej perspektywy do tej fazy grupowej Ligi Konferencji, no to na pewno do tego dwumeczu będziemy wracali pamięcią, no bo to są takie historie, które faktycznie no gdzieś zostają w pamięci, no i z pewnością zostaną właśnie w pamięci kibiców. Dan Sportowo pisze, niełatwo jest być kibicem w Polsce, trzy kropki. No dokładnie, natomiast ważne, że na samym końcu jesteśmy wygrani i jest ta radość, no oczywiście radość taka połowiczna, odwołując się oczywiście do tych wydarzeń ze Szczecina, kiedy Pogoń oczywiście tam wygrała z Gentem dwa do jednego, natomiast no, na samym końcu nie ma awansu, ale myślę, że portowcy i tak pokazali swoją dobrą twarz, no i sprawili niespodziankę. Natomiast wracając do Legii, no myślę, że coś niebywałego i też to jest fajne, że pokazuje taki charakter drużyny, taką grę do końca, tylko bo wielokrotnie to jest powtarzane, to znaczy, że drużyna ma chęci, zaangażowanie, piłkarze chcą, próbują, natomiast tu faktycznie było to widać, bo po tym jak była ta wymiana ciosów, no to właściwie legioniści, no to widać było w oczach ten ogień, tą pasję i jak właściwie idą do każdej piłki. No wiadomo, że Austria też poczyniła kilka, powiedziałbym, błędów, niewymuszonych strat, były takie zachowania, które, no, których nie powinniśmy po prostu dopuszczać, natomiast też umówmy się, no myślę, że nie chcę jakby, żeby ta dyskusja była na pierwszym planie, natomiast mam wrażenie, że arbiter, który wyjątkowo dawał pograć, pewnie się mylił w dwie strony, natomiast mam takie wrażenie, że wielokrotnie to legioniści grali, powiedziałbym, na granicy faulu, natomiast gwizdek milczał. Wiadomo, że też gra się tak, jak sędzia pozwala, no i jeżeli te standardy, powiedziałbym, zostaną odpowiednio wyznaczone, no to tutaj jakby piłkarze się dostosowują. Natomiast faktycznie był to taki korzystny mecz pod tym kątem dla Legii, jeżeli chodzi o jakby takie standardy sędziowania, natomiast to jest jakby na drugim planie. No ja się cieszę, mówiąc całkiem serio, kilka dni temu wrzuciłem takiego tweeta, nie wiem, czy prowoka- prowokacyjnego z, z kwartalnikiem Nasza Legia, bo, bo generalnie czy, kocham prasę, no i też tam właśnie pojawiły się takie głosy, że kibicuję Legii, że generalnie jestem z Krakowa, a nie powinienem się cieszyć e, dobrymi wynikami wojskowych. Ja w ogóle uważam inaczej, musimy się wszyscy cieszyć jako kibice polskiej piłki, wspierać polskie drużyny. E, Myślę, że myślę, że Legia pokazała się naprawdę z dobrej strony i wygląda to obiecująco. Obiecująco przed tym meczem rundy czwartej, no bo przypomnę tylko, że to jeszcze nie koniec, jeżeli chodzi o europejskie wojaże Legii, te wojaże eliminacyjne, no bo co istotne, legioniści wkrótce spotkają się w rundzie czwartej. Sprawdzam sobie szybko wynik Midtjylland z z Omonią, jak to wygląda, cztery jeden wygrywają Duńczycy, sześćdziesiąta trzecia minuta, więc jeszcze pół godziny gry. Natomiast no, patrząc na to spotkanie w Wiedniu, no to wszystko się jeszcze może wydarzyć. Może tutaj się ten mecz skończyć w ogóle jakimś hokejowym wynikiem jak ten w Wiedniu. No i tutaj najpewniej Duńczycy będą rywalem Legii, no zobaczymy. No to wygląda na to, że druga wycieczka do Danii polskiej drużyny, no bo przecież Raków Częstochowa będzie grał o fazę grupową Ligi Mistrzów z Kopenhagą Kamila Grabary. Lech przegrywa dwa do zera, pisze, piszecie na czacie. Faktycznie, kurczę, Kolejorz przegrywa, to jest, to jest spory problem, bo mówiąc całkiem serio, myślałem, że Lech to w ogóle będzie miał najwyższe notowania do awansu i to w ogóle będzie pewniak, nawet się nad tym nie zastanawiałem. Typowałem, powiedziałbym, awans Legii jako takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, wierzyłem w Legię, ok, natomiast zdawałem sprawę, sobie sprawę, że ten wynik, no i przede wszystkim teren, będzie trudny. W ogóle sporo też było w mediach austriackich a propos, powiedziałbym, przyjazdu kibicu Legii, że się obawiają sympatyków z Warszawy, z Radomia, no i generalnie z okolic, no bo wiadomo, że liczna grupa wspierała gości, natomiast mam wrażenie, że to akurat kibice gospodarzy zachowali się nie do końca ładnie. Tam była ta pirotechnika, no i wiadomo, że to jest jakby taki element, który najbardziej, nie wiem, martwi funkcjonariuszy. Natomiast no faktycznie, no to co też może martwić, to jest bramka najpierw Ofori, później strzelił Erik Daniel, a więc piłkarz, był piłkarz Zagłębia Lubin, to nie muszę nikomu tu mówić, kto to jest, kto oglądał oczywiście Ligę Polską. Natomiast kłopoty, no pięćdziesiąta pierwsza minuta, nie wygląda to dobrze, wynik w dwumeczu na ten moment to jest trzy do dwóch dla Spartaka Trnawy, no i jestem ciekaw, no mówiąc całkiem serio, nie będę was kitował, oglądałem mecz Lecha do trzydziestej minuty, później przełączyłem się tylko na Legię i jakby tam skoncentrowałem swój fokus, no żeby to też oddać dobrze, co się dzieje, no i wiadomo, żeby też, powiedziałbym, wsiąść na tą kolejkę górską, jaką zaproponował Kosta Runjaić. No wieczór niesamowity, wieczór fajny, natomiast fajnie, żeby to się spuentowało tym awansem, żeby jednak no, zostało to w pamięci, ale żeby jeszcze zrobić ten krok do przodu, no i iść po cenne punkty w rankingu UEFA, iść po pieniądze i po duże wrażenia, bo na ten moment jako polscy kibice będziemy się ekscytować na pewno Rakowem w fazie grupowej Ligi Europy bądź Ligi Mistrzów. Wszystko zależy od tego dwumeczu. Pierwszy dwum, pierwsze spotkanie w Sosnowcu, przypomnę tylko, bez obecności kibiców gości. Nagrałem o tym osobny materiał, możecie sobie sprawdzić na moim kanale. Część osób pisała, że dlaczego się cieszę, że nie ma kibiców gości, yy, że piłka nożna dla kibiców. Chodziło mi oczywiście o to, że łatwiej się będzie grało piłkarzom Rakowa, a trudniej się będzie grało piłkarzom Kopenhagi. Proszę tutaj się nie doszukiwać żadnej dodatkowej, pobocznej narracji. Natomiast no rzeczywiście no nie jest wesoło, jeżeli chodzi o Lecha, nie będę tutaj e, zgrywał. No nie oglądałem meczu, nie oglądam teraz, więc też trzeba się będzie zaraz szybko na kolejorza przerzucić, no i wspierać tutaj Lecha i trzymać kciuki za ekipą z Poznania. sto sześćdziesiąt osób na live'ie, bardzo dziękuję za aktywność, też mam nadzieję, że to się, powiedziałbym, przełoży na lajki i subskrypcje, także jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie kliknijcie w ten guzik niebieski like, tak samo tą czerwoną subskrypcję proszę. Pamiętajcie o tym, bo to się wtedy fajnie film pozycjonuje, no i te treści mogą po prostu trafić do większej liczby osób. No tak podsumowując ten mecz Legii, myślę, że naprawdę mecz fajny, mecz walki na granicy faulu, to o czym mówiłem, natomiast no imponuje charakter Legii, imponuje gra do końca. Pewnie wielu piłkarzy wygrało tym spotkaniem. Ja mam przede wszystkim w głowie Marka Guala, bo myślę, że to jest piłkarz, który no nie do końca dobrze się wkomponował w tę drużynę. Ja już miałem nawet takie teorie, miałem podać taki tekst, że to nie jest do końca to, co on czuje w Warszawie. Mówi tutaj jakby o pozycji, bo w Jagiellonii miał więcej luzu, więcej tych przestrzeni, no i był takim liderem przez duże L. A propos Legii, L K, natomiast no tutaj myślę, że to dajmy chłopakowi się wdrożyć. Naprawdę tutaj fenomenalne wykończenie przy tej bramce i też te zagrania mogły imponować. Josue, no nie chwalę, bo to jak ten chłopak ma dzień, no to jest po prostu jeden z najlepszych piłkarzy w Ekstraklasie. No i też finisherowie, a więc piłkarze, którzy potrafią skończyć. No dzisiaj to był Rosołek czy Muci. No ten blok obrony pewnie może troszeczkę martwić, nie było dzisiaj Pankowa. Natomiast myślę, że to też na Austria to nie jest rywal z, powiedziałbym, z przypadku. No też drużyna, która ma kim postraszyć, między innymi ten Huskowicz, który trafił dwukrotnie w tym meczu przy Łazienkowskiej. No dzisiaj Gruber zanotował dublet, też taki ciekawy pomocnik z Austrii, dwadzieścia osiem lat. No generalnie zawodnicy, którzy naprawdę radziliby sobie spokojnie w Ekstraklasie, to ja już nawet nie mówię, żeby żeby sobie radzili, ale walczyliby o coś dużego, więc też tym bardziej nie ma potrzeby, czy nie ma nawet prawa deprecjonować tego rywala. Ponad podziałami gratulacji, pisze ty dwa tysiące M K S, e, czyli Legia Iraków versus Dania, pisze Wojownik z czarną bandaną. No właśnie, gramy z Duńczykami, będziemy się tutaj mierzyć jako polskie kluby, dwa polskie kluby najpewniej, no bo wiadomo, że ten mecz jeszcze Midtjylland z Omonią trwa, więc też nie, nigdy nie mów nigdy, natomiast no myślę, że tutaj raczej Midtjylland. No też trzeba będzie konkretnie, powiedziałbym, sprawdzić tego rywala, dokonać takiej analizy i oczywiście wypuścić materiał na kanał, także też spodziewajcie się tych treści. Miejmy nadzieję, że trzy materiały zapowiedziowe się pojawią. Piję tutaj oczywiście do Lecha Poznań, który musi walczyć jak lew, piłkarze kolejorza muszą walczyć jak lwy i awansować. Na ten moment jeszcze jest sporo czasu, właściwie tylko bramka, która oznaczałaby na ten moment, na ten moment live dogrywkę, więc no być może coś tutaj się wydarzy na korzyść. Pogoń pożegnała się z pucharami. Myślę, że no w takim, powiedziałbym, w dobrym, z dobrym smakiem. Wiadomo, że jest no duży niedosyt, zwłaszcza po tym pierwszym spotkaniu, w którym no ta defensywa no wyglądała jak ten szwajcarski ser. Odszedł teraz Mateusz Łęgowski z tego klubu. Będzie grał w Salernitanie, no i myślę, że to jest przede wszystkim konsekwencja tego, że no Pogoń już się wypisała z tej walki o puchary. Nawet dyrektor sportowy klubu, dyrektor Adamczuk mówił o tym, że no tutaj też ten transfer był raczej podyktowany tą najnowszą, powiedziałbym, historią i tym, że Pogoń po prostu nie pozyska pieniędzy z UEFA, no i ta sytuacja finansowa też klubu jest trudna. Zresztą wiadomo, no fajna oferta, chłopak też chce grać w mocniejszej lidze, więc jakby też no ja jakby tutaj w pełni rozumiem, popieram i jestem za takim transferem. Też ciekawa historia propos Paulo Sousy, który przecież będzie go we Włoszech prowadził. No cóż, no tak to wyglądało. Raz jeszcze dzięki wszystkim za aktywność, za, za wszystkie lajki. sto dwanaście osób w tej chwili. Myślę, że, że mecz fajny, mecz, który dostarczył wiele wrażeń, natomiast najważniejsze jest to, że na końcu Legia jest wygrana, więc możemy się tym bardziej cieszyć, bo mówiąc całkiem serio, nie wiem, czy miałbym ochotę na rozmowę o meczu Austria-Legia, jeżeli na końcu Austria by wygrała po dogrywce, po rzutach karnych, czy jeszcze w tym bardzo długim regulaminowym czasie gry, no bo ten mecz no, blisko sto minut trwał. Natomiast takie mecze są fajne, no, żałuję tylko, że też na tym meczu nie byłem na przykład na trybunach, no bo to też wiadomo, że inaczej się przeżywa jeszcze z perspektywy no, kibica, no bo wiadomo, że jak gra polski zespół, z niezależnie czy to jest Austria, Aris Limassol, czy, czy, czy jak dzisiaj Gent chociażby w Szczecinie, no to się kibicuje Polakom. Także tutaj jeszcze pisze Szymon Ochman, trzeba kibicować wszystkim polskim drużynom w pucharach, jest to wspólne dobro. Także myślę, że to jest taki fajny akcent na koniec, taka maksyma na dziś. Patrzymy teraz na wyniki Lecha Poznań, kibicujemy Kolejorzowi, miejmy nadzieję, że tutaj szybko się zostanie ten wynik zmieniony, no i Kolejorz nawiąże do tej fantastycznej europejskiej przygody przed rokiem, no bo to te, te czwartki były magiczne, to chyba się zgodzą ze mną wszyscy, niezależnie od miejsca zamieszkania i sympatii kibicowskich, natomiast na ten moment minuta pięćdziesiąta ósma, dalej dwa do zera.
Więc coś tutaj się szybko musi zmienić. Pamiętajcie, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Spodziewajcie się sporo treści ode mnie jutro, także w weekend, no bo te mecze już ligowe, nie będziemy żyli Europą, ale oczywiście dużo się będzie u mnie działo. Liczę na fajny odbiór materiałów. Dzięki raz jeszcze za aktywność. Pozdrawiam wszystkich, dzięki i do zobaczenia.